Kochani Przebudzeni i wszyscy przyjaciele wspólnoty Przebudzeni Braci TDS, kończymy kolejny rok naszego życia, kolejny rok kalendarzowy i równocześnie zaczynamy wyjątkowy rok, rok jubileuszowy, który ogłosił papież Franciszek. Ostatni taki rok jubileuszowy ogłosił papież Jan Paweł II, też tak samo otwierając święte bramy w Bazylice Świętego Piotra. Jest to taka symbolika, że to Jezus jest tą bramą, która nas prowadzi do pełni życia. I mamy teraz taki zaszczyt przeżywać ten rok. A motto tego roku jest nadzieja. To jest słowo klucz, jest nadzieja. Nadzieja zawieść nie może. Niesamowicie, że Pan Bóg nas zaprasza do tego, żebyśmy my stali się świadkami nadziei. Dla kogo mamy się stać świadkami nadziei? Papież napisał bullę, otwierając ten rok jubileuszowy, i mówi, że wiele osób, wiele grup społecznych straciło nadzieję. Są to małżeństwa, które boją się budować rodzinę. Są to uchodźcy, którzy uciekają przed wojnami, przed niesprawiedliwością, szukają sobie domu i często nie zostają dobrze przyjęci. Brak nadziei mają osoby starsze i cierpiące, czując się osamotnieni, odrzuceni i w ogóle niezauważeni, niezaopiekowani. Mówiąc do was, drodzy Przebudzeni, też myślę o młodych ludziach. Tutaj papież mówi, że młodzi są tą grupą, w której brakuje nadziei. I to jest takie smutne, bo papież mówi też, że to oni są, czyli młodzi ludzie, że ich entuzjazm, na ich entuzjazmie opiera się przyszłość. A są jednak mimo wszystko, wielu młodych ludzi jest pozbawionych nadziei. Przecież całe życie mają przed sobą. A często tracą poczucie bezpieczeństwa, poczucie miłości, relacyjności. Często jest tak, że uciekają do narkotyków, do jakichś iluzji, do jakiegoś życia fikcyjnego i nie są brani na poważnie ich potrzeby i ich pragnienia, i tęsknoty i bóle, cierpienia nie są brane na poważnie. Ci ludzie potrzebują nadziei, ludzi nadziei, którzy przyniosą im światło. Dlatego papież zachęca do tego, żeby wspólnota chrześcijańska, żeby była zawsze gotowa bronić praw najsłabszych.
Niech z wielkodusznością otwiera szeroko drzwi gościnności, aby nikomu nigdy nie zabrakło nadziei na lepszą przyszłość. Niech otwiera szeroko drzwi gościnności, żeby nikomu nigdy nie zabrakło nadziei na najlepszą przyszłość. Chciałem wam, kochani Przebudzeni, podziękować za ten rok, za to, że byliście setki, tysiące razy w tym roku świadkami nadziei. Otwieraliście drzwi waszych domów, waszych serc przy różnych rozmowach, posługach, modlitwach. Byliście tymi światełkami, które ten świat i różne grupy społeczne potrzebowali właśnie w tym momencie. Za co wam w imieniu też braci bardzo serdecznie dziękuję. I proszę was, żeby też zwłaszcza w tym roku dalej odważnie wychodzić do tego świata z nadzieją pochodzącą od Boga. Bo nadzieja zawieść nie może. Ta nasza nadzieja opierana na Bogu, ona zawieść nie może. Wszystkie inne nadzieje, które się opierają na różnych innych rzeczach, płytkich nieraz i światowych, ona może zawieść. Ale zawieść nie może ta nadzieja, która jest opierana na Bogu. Paweł apostoł mówi, nadzieja zawieść nie może, bo miłość Boża jest rozlana w nas dzięki Duchowi Świętemu, który jest nam dany. I jeszcze dalej Paweł mówi, że jeśli Bóg jest z nami, któż przeciwko nam, to kto nas może odłączyć od miłości Chrystusowej? Żadne utrapienie, cierpienie i miecz i prześladowanie nie może nas odłączyć od miłości Chrystusowej. I Paweł właśnie mówi, że nadzieja nasza opiera się właśnie na tym, że Bóg mnie kocha i to na 100% i do końca i na zawsze. Łapmy tę miłość, przyjmujmy tę miłość, opierajmy się na tej miłości, budujmy na tej miłości i z niej bierzmy tą nadzieję i ją przekazujmy temu całemu światu. Dziękując za ten rok, życzę wam dobrego skoku, przejścia do tego nowego roku i na ten rok chcę wam też błogosławić. Pan z wami. Niech wam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Radość i pokój w Duchu Świętym.